Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jest dzisiaj ze mną tak, Dorotka i MatraX, przywitajcie się.
Hej.
Siemka.
Tak, i gramy w Garrys Moda na mapie horror, której nazwy jak zwykle nie pamiętam, nie ma tu nigdzie napisane pewnie. E, a ona się wabi... Ktoś pamięta? E, ona się nazywa G GM A Castle's Heart Part jeden.
Nie, ja nie.
Okej. No i super, link w opisie, wszyscy są zadowoleni. E, nie mogę tego, jak, jak ja mam to teraz... <laughs> Czekaj. Mm. Ok. E, no i tak, e, tutaj na nagrobkach są e, te zasady. E, już je sobie przeczytaliśmy. E, wszyscy, wszyscy się zaprzyjaźnili z nimi, super.
Mhm.
Nie używasz latarki, tak?
No nie, nie używać.
No dobra, to nic robimy, tylko idziemy.
I żadnych źródeł światła nie używać.
No to idziemy powoli.
Tak nas będą
Aha.
Super.
atakować.
Mam nadzieję, że tak, przeczytałem i, i okej. Okay.
Uuu.
No ładne miejsce, ładne. Dokąd ci...
Ciekawe.
No to co?
Aha.
Każdy nagrywał, to możemy się rozdzielić w sumie.
Tak. To już wiem, że nie można tędy przejść.
<clears throat> No to ja idę tędy. Ja idę sprawdzić. O, but.
Mur pruski.
Masz coś dla ciebie, gdzie ty jesteś?
Gdzie?
Uuu.
MatraX. O, auto zniknęło.
No ja przyszedłem tu i zamknął się ten. Brama się zamknęła, ale coś aktywowałem dzięki temu, bo można tutaj przejść.
Jej.
Co ty masz?
<laughs>
Czy znalazłeś szczura? No to jest but.
Znalazłeś szczura.
Ty.
Mm. Gdzie ty nas zebrałeś? Tu coś jest? Mogę tu wskoczyć?
Na przyja...
Kwiatki.
Słyszę śmiech.
Na przejażdżkę. No i <laughs> jest piekarnik podświetlony. Czy to jest pralka?
Gdzie...
Ale jaki metaliczny kolor.
Gdzie ty widzisz?
No tu.
To jest...
Ja pralkę widzę.
To jest... To jest pralka.
Fajny ma kolor, taki metaliczny.
To chromowane jest.
Ale... Ona po prostu nie ma cieniowania nałożone.
Ale ona jest chromowana, ona odbija skybox.
No, podoba mi się. Taki błysk.
<laughs>
Dobra. Nasze zadanie? Wywieźć pralkę za sobą.
Moim, zada moim zdaniem, moim zadaniem, moim zadaniem jest zgłosić grę trochę.
No.
Mm.
Dźwięk. O Jezu, czemu ja tam tak cicho?
Się coś mi nie pasowało z tym dźwiękiem na początku.
No mi też.
Mm.
Nie może tego. The door is stuck. O nie. A te?
Też nie. Tu w środku nic nie ma.
No to idziemy stąd.
Przeszło jakoś tutaj.
Może trzeba tu kliknąć?
Fajna burza.
Musimy się rozdzielać, ja się boję.
No to się rozdzielamy.
Mm.
<laughs> I różowe światło.
No ja się też się widzę.
To niebieskie.
Nope.
O, no.
<laughs> O, też mam różowe światło tutaj. To jest toporek.
No.
Znalazłem toporek. Mam toporek.
Ciekawe, jak się tam dostać.
Co? Cześć.
Spacja i kontrol, jak chcesz przeskoczyć, wiesz?
Też na piętnaście. Nie, to jest jakiś...
No. <laughs>
E, mam toporek. E, wiecie, co z nim zrobić? Wiem, te drzwi rozwalę tamte.
Drzwi pewnie.
Lights.
Bo tu jest potrzebny klucz.
Naszym flashlightsem są błyskawice.
<laughs>
No co?
To tak...
O, otworzyło się.
To... Tak.
To jest trup.
Przełącza mi cały czas na selfie sticka, czemu?
Na cmentarzu też był coś.
I on coś trzyma różowego. Ja to chcę.
No, klucz.
U, halo.
Zwęglił się tylko. I czemu on dziwnie się rusza przy tobie?
Ale pan, ale tańczy.
Co ty z nim robisz?
Mam klucz. Nie? Nic.
To tam na dole trzeba je...
Hihi.
Ała, coś mi uderzyło.
Mnie też coś uderza.
No ten klucz, bo jak ja się poruszę, to jest... Co jest? Mnie też coś uderzy, coś.
No, kto, kto jest krzesłem?
Nikt.
Skąd ono się tu wzięło?
<laughs>
<laughs> Chodźmy stąd. Dobra.
To w Garry's Modzie jest coś takiego, że ktoś może być przedmiotem.
Ta.
Jak?
Aha.
Uwaga.
Co? Posadziłeś przecież ten klucz, czemu to jest nadal zamknięte?
Może, nie wiem, potrzeba kilka kluczy? <laughs> Nie wiem.
Hmm.
Nie podoba mi się to. Hmm.
Wiem, że tu coś błyszczało, ale już tego nie ma.
No się, co, co wy się podnieśli tutaj?
A czekaj, bo tutaj jest coś jeszcze.
No jakiś trup tutaj był i tak straszył nas.
The door won't open. Okej. Okay.
Chciał być straszne, ale nie wyszło.
Ja tutaj byłem. Ja tutaj znalazłem toporek właśnie.
Aha, dobra. Myślałem, że tutaj nic nie
Czekaj, to się biegnie, się potem się skacze.
Ja nie, już się wkurzę ta aplikacja tutaj. Okej.
Tak, biegnie się i się skacze, dobra.
Okay. Ta aplikacja, ta, ten. Yy, Nigdy więcej nie witam się mając w ręku ten, tego selfie fona.
Czemu?
Dlaczego?
Bo za każdym razem jak odkładam jakiś przedmiot, to mi się automatycznie przełącza.
Okej.
Na, na, na siebie, czyli mam, mam w ręku przedmiot, wyrzucę go i automatycznie widzę swoją twarz. Jako kirbo.
Aha.
<laughs> Spoko.
Więcej kluczy. Więcej kluczy trzeba znaleźć.
Nie no. Um, aha. E,
No to byliście? To jest jakiś dom.
e,
Nie.
O, coś mam. Klucz.
a.
Wow, jak tu ciemno, ja nic nie widzę.
<laughs> Okej. To nie ja. Co złego, to nie ja. Gdzie jesteś? Jezus Maria, co się stało?
<laughs> Jumpscare, no nie wyskoczył.
Ja słyszę na drugim końcu mapy, co się dzieje.
No, to był ten. Jeszcze to był ten dźwięk z, z obecności. To dawaj, tu. Do kłódki.
No idę z nim. No ja wiem.
Aż mi się w głowie kręci.
Jest otwarte, możemy przejść.
Jej, mogę przejść.
Respawn. Jej, mamy checkpointa.
A wiesz co to znaczy, że tu można umrzeć?
Się.
Co to za ziomek był?
Co to jest? Z sufitu coś zwisa. Siekiera? Nie, jakiś...
Gdzie, gdzie, gdzie?
Nie, to, to jest jakiś, jakaś nalość.
W pomieszczeniu pierwszym, pierwszym po lewej.
Może łamigłówka tu już jest.
Oła.
Czemu zginęliście?
Co jest? Co to było?
<laughs> Co się sto...
Jakaś, jakaś mina tam była chyba.
Wy, wy zginę...
Nie.
Jak wy zginęliście, ej?
Stół. Aha, już nie można tutaj wejść.
Wybuchający stół?
A wy tam byliście.
No.
A ja poszedłem tam dalej, nie zauważyłem tego pomieszczenia.
Hmm.
Może tu chodźmy.
Okej.
O.
Przez to ta beczka jest dziwna.
Tak. Wszystkie wybuchają i się na ciebie rzucają.
A, okej. No to nic nie ma.
Coś tu jest. A, nie ma.
To idziemy tędy.
Czyli idziemy dalej. Hmm. Ale tutaj nie ma przejścia.
Idę, idę.
Eee...
Jak tu?
Ja mam tu niewidzialną ścianę. Czy, czy wy też?
Gdzie?
Ja tu nic nie widzę, zacznij od tego.
Tu?
No tu.
No, jest niewidzialna ściana.
To idziemy w dół. Człowiek. W sensie...
O, widzę, ktoś idzie.
No.
Panie, pan czymś zapomniał.
Zniknął, ja tam nie idę, ja tu szukam. A, znalazłem dźwignię.
Już nie żyje.
A, łamigłówka tu jest.
Tu też. Nie.
Ta, to też jest łamigłówka.
No.
Ty to widzisz?
<laughs>
<laughs> Widziałeś to?
Tak, tutaj też są dźwignie.
Ile ja mam dźwigni włączyć, bo już nie wiem.
Nie wiem.
To są cztery dźwignie.
Mo- może zróbmy to, co jest przed tym, bo przed tym też jest łamigłówka, może to trzeba jakoś połączyć.
Wszystkie może spróbuję.
Jedynka, dwójka i trójka.
Tutaj jest łamigłówka.
Jaki to jest numer?
No.
A to jest reset.
E, dwa jeden dwa jest podane.
dwa, jeden, dwa, gdzie ty jesteś? A tu.
Czyli najpierw trzeba dwójkę włączyć na fulla, potem jedynkę i znowu dwójkę?
I'm too dumb to solve coś tam.
No. Okej, i teraz dwójka.
dwa, jeden, dwa.
No. No i zrobiliśmy to dwa jeden dwa i zobaczmy.
No. Pewnie to tak nie będzie działać.
Nie. E, e, a czekaj, może najpierw reset kliknąć.
A ja już to zrobiłem, kliknąłem reset, teraz kliknąłem tu.
Coś ty zrobił.
Ja kliknąłem, żeby to sprawdzić.
O nie, zombiaki idą. Czy nie?
I się otworzyło.
Nie ma ich.
Czyli dobrze zrobiliśmy.
Aha.
Co to było, widziałeś?
Respawn here. Coś się respawnuje.
No to, to, to jest taka kostka, że jak dotkniesz, to masz checkpointa.
A, dobra, dobra.
Ej, tam ktoś jest, siema. On się modli. Ej, chodź tu, a chodźcie tu, tutaj modli się gościu.
Boję się tego trochę.
A tu można coś zobaczyć, tam się coś pali w środku.
Ej, chodźcie do góry, tu gościu się modli.
Już biegnę. O lol.
Te ha haki nad nim są podejrzane.
To nie wygląda jak modlitwa. Co to tam?
Jest, jest tu coś ciekawego?
Ludzkie mięso jakieś.
No okej.
No.
Anyway.
Dzień jak co dzień.
Ła!
Widok każdej polskiej rzeźni.
Drzwi na mnie spadły.
<laughs> To są te drzwi, które ja patrzyłem. Mmm, kolca.
O nie, kolce! What the fuck?
Ale to są... Po co mi to? No i nie wiem, co się stało, nie? Bo... Super. Tak, mój selfie stick jest świetny.
Mm. Uważaj.
Ale to nic nie daje chyba.
Nie wiem, po co są te cegły. Jakoś tam na dół trzeba zejść.
Czy sprawdzić głębokość? O!
O, patrz, faktycznie coś się dzieje. A te cegły odkrywają nam belki.
To następny.
Widzisz, trzeba rzucić cegłą, żeby się dowiedzieć, gdzie jest deska. Jak...
To Dorotka niech podaje cegły.
Kurde, wymyślić.
Czekaj, jak to zrobić?
E, I E. Nie, E i myszką? Nie, nie pamiętam.
To, ej, lewy przycisk myszy to rzucasz.
Coś spieprzyłam. Dobra. Um. Aha, mam rzucić e, tym.
Tak. Chyba masz, Krzychu.
E, uderzeniem.
Co ty robisz?
No skoczyłem tu.
Ale o.
Uwaga, rzucam. Shit. Za blisko.
Mi nie podawaj rzeczy, bo mi się selfie stick robi, więc ja tutaj się ja daję do tego.
Uwaga. Rzucam. Nie, spadła.
Ale tu jestem. Ja tu nie mogę przejść, bo tutaj jest niewidzialna ściana. Ja muszę czekać.
Albo musimy jakoś przejść chyba... No tym.
Ja muszę czekać, aż to zrobisz. Gdzie tu? To chyba musisz puścić, to chyba nie jest tak, że trzymasz, jest fajnie. <laughs> Dorotka wyrzuca wszystko jak leci.
Tylko... <laughs>
No bo te cegły wypadają.
One się respią tam, wiesz?
Wypadają z tych platform.
No to luz.
One są takie jak...
A weź przed sobą rzuć.
Dobra.
<laughs> A może tu chodzi, żeby tam na górę wejść, patrz, nad tym coś jest.
Czekaj.
No, tam, żeby wejść. O kurde, tam się spieprzył. A tam nic nie ma.
Hmm. No to, no nie, no tutaj musimy iść, tylko że...
<laughs>
Którędy?
Ja nie chcę w MatraXa rzucać.
Bardziej, bardziej w moim kierunku, ale tego nie zranisz chyba tym.
Ktoś spadł chyba.
Tak on. Nie, nie przeżył biedaczek, współczujemy mu i w ogóle.
No. O kurde, za daleko skoczyłem.
<laughs>
Jeszcze nie mam wyczucia w skakaniu tutaj.
Masz cegłą po głowie. Chyba to cały czas spada z tej platformy. Głupia ta platforma.
Chyba zadanie celować w Chrisa.
<laughs>
Gdzie teraz będziesz rzucał?
No kurde, ale gdzie... Gdzie to może być? Chyba że już nie ma więcej, trzeba tam doskoczyć faktycznie.
No ale tu jest niewidzialna ściana.
Ta.
Tak samo już dawno stąd poszedł, halo. No chyba, że...
Nie, żadnych tam klipów.
Nie, nie interesuje mnie noclip, tylko tutaj pomachać. Skoro już rzucasz we mnie.
Dzięki za...
A ja że dorzucę w ciebie.
Aj, ale z... zrobiłeś zdjęcie i się pojawiła płytka.
To cegły dziwnie lecą.
No ja się utknąłem, dlatego... O, mogę iść dalej, to, to jest ostatnie, czyli...
No to chodź, Dorota, będziemy iść.
Jej, mogę iść.
To nie trzeba skakać, to wystarczy szybko przebiec.
Dobra. Ok, dobra. Najbardziej się skoków bałam, ale okej, już mam ze sobą chyba.
O, tam ktoś jest. Hello? O, już nie ma.
Yy, a to jest rura. Mmm, rażące światło.
A, tu.
O nie, biegnijmy.
Ja bym uciekał. Ja bym uciekał.
Biegnijmy. O nie, to w drugą stronę. W którą stronę mamy biec?
<laughs> Żadną.
No, w tą. <laughs>
Ja tu nic nie widzę, halo.
Właśnie wy, te, wy też macie tak ciemno tutaj?
No, ja tylko widzę te płomienie i białe
Tak.
No to musimy być za płomieniami.
korzenie drzew. No.
Ja was nie widzę w ogóle, waszych postaci. Jakie to na...
No, ja was nie widzę. O, widzę zarys Doroty.
Ja... Ja idę... Wow! Okej. <laughs> Okay. Akurat są trzy. Aha, moja tylko pękła, super.
<laughs> Nie, to jest za ciężki po prostu.
<laughs>
Ty masz pecha po prostu.
Widzę światło, pająk.
No.
On tylko świat.
Checkpoint. O, to nie checkpoint.
No, no jest checkpoint.
A co to było?
Pająk.
Pająk. Hmm.
Hmm.
The door won't open. Coś się stało i właśnie nie wiem co.
Run.
O nie, przesuwa, przesuwa się.
Uciekamy.
Dzięki.
No i wyjście.
Nie da się drzwi otworzyć.
Coś jest.
Zatrzymało się.
Gdzie ty jesteś? Zginąłeś?
Zatrzymało się.
Tak, bo myślałem, że tamte drzwi...
Co to za dźwignia?
Nie klikaj, nie klikaj dźwigni, dopóki nie zobaczymy, co to jest za miejsce.
Dobra, jeszcze.
Dobra, możesz kliknąć.
Jej, mam to przyjemność.
To nie to się otworzy, wszystko spadnie. Hmm.
Coś się tu... Jakiś ziomek.
Hmm.
Czemu mi się wydaje, że to nas zabije?
Uuu. <laughs> Nie, to tylko jumpscare. Ech. O.
No jesteśmy w tym chacie.
Zawózki sklejowe.
Ale otworzyła się brama tutaj, do zamku.
A, no, no.
Co, X D?
Fajnie się otworzyła przez chwilę. Okej.
Czy coś tutaj jest?
No.
Ciemno się zrobiło.
Właśnie widzę.
No.
U was też?
Drugi level mi się...
A, please load part two.
Mhm.
Co? To, to fajnie, że ty masz komunikat, a ja nie.
<laughs>
Może nie, może nie zda... Nie przeszedłeś po prostu do drugiej.
No.
Super.
Też jesteś?
No to czytamy nowe tam.
Tak, są te same informacje co tam. Tylko tym razem nie ma żadnej informacji o tym, żeby nie używać noclipa.
Jakiś map loader mi się...
I latarek.
Nie używać wszystkiego.
Czy latarki są? Nie.
Nie, nie ma nic o latarkach.
Nie, dobra, ale trzymamy się poprzednich zasad, ok? Dobra.
Żeby nie było niczego.
Tak, trzymamy się dalej.
Dobra.
No to idziemy.
Hmm.
Okej.
Czyli to weszliśmy tędy.
Jakaś łamigłówka może jest tutaj.
Może trzeba te posągi obracać. Nie wiem, ale one się nie obracają.
O! Pociągnąłem za posąg.
A no, tutaj są.
Tak?
Tak, tutaj są takie te.
Tak myślałam. To jak?
Tam też. Tu, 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 o. No i wszystkie są. Okej.
No i się otwierają.
A z tej strony. Ja myślałam, że to weszliśmy.
Hmm. Wygląda bardzo bezpiecznie.
No, schody są niebezpieczne, więc trzeba zeskoczyć z barierki.
To co, rozdzielamy się. Wy się podzielcie, ja idę w tą stronę.
Hmm, musimy się dzielić.
No dobra, to idę w prawo.
To ja idę w to.
Okej. To jest jakaś dźwignia.
E, znalazłem, <laughs> też znalazłem dźwignię, ale nie ufam jej.
A ja pociągnęłam już za nią.
Ja widzę długi tunel.
Za późno.
I coś się trzęsie.
Ja swoją pociągnę. U mnie też się trzęsie. U mnie lampion spadł właśnie, ten lampion, żyrandol. Co się dzieje?
A u mnie diabeł się pojawił. Szatan.
Nie wiem, ja nie mogę nigdzie przejść. Jest blokada.
A ja pociągnąłem dźwignię i nic to nie dało. Tylko...
Mogę już zejść na dół.
U mnie diabełek się pojawił.
Mhm.
Taki dziwny dinozaur jakiś taki.
Jestem w pomieszczeniu z lampionem na środku. W środku jest dźwignia.
To teraz pobiegnę tutaj.
I pociągam za nią.
Już tam byłam. Jestem ciekawa jeszcze, co tutaj u ciebie
Ciemno jest.
jest.
O, widziałem.
Ja też byłam.
Don't use weapon.
Najgorsze jest to, że teraz nic nie widzę.
<laughs> Też dostaliście ten komunikat?
Tak.
Co tam się dzieje? Ale ładna arena.
Pociągnąć...
No już tą dźwignię pociągnąłem przed chwilą.
Pociągnąć za drzwi. A.
I nic się nie wyda...
A, no to idziemy. Czyli były trzy dźwignie, więc spoko.
Ja jedną pociągnęłam, tą swoją.
No ja też jedną.
Czyli razem trzy będą, tak?
Hmm.
No i zobaczymy, może coś się otworzyło. Na głównej hali. Tak?
Jeszcze jedna dźwignia musi być, bo widzę, że jedna siekiera jest zahaczona.
To tu jest dźwignia.
Może na górze jest jeszcze.
Aha.
<laughs> Czekaj, czekaj na Dorotkę.
No czekamy.
Ja jestem na środku sali tutaj.
No
No jesteśmy tutaj.
A, dobra.
tu, czekamy cię. Ale żeś, ale to się otworzyło.
No.
Jejku.
Przywrócił klucz mi. <laughs> Dobra, mam, no klucz. Do czego?
Mm. To jest dobre pytanie.
Mieliście u siebie jakieś zamknięte drzwi?
Właśnie nie.
Ja... Nie.
A tu?
Tutaj są jakieś drzwi.
Wygląda jak jakiś zamek słoneczny.
O kurde. Aha, bo to jest odbicie nasze.
Już nie.
Lol. A się zatrzymaliście.
Ale długi tunel. To sobie biegnie, czekaj, biegniemy. <laughs> Ja biegnę.
Juhu, szybciej.
Jestem coraz bliżej. No i mi się...
Nie, czemu? Ja chcę jasność.
Don't press escape.
Don't press escape. Not press escape, okej.
Chcę
Kilka razy wziąłem.
Okay.
O, i Matrix.
jasność w pierwszym końcu.
A nie. Czemu ja widzę gościa za sobą? I obok siebie?
<laughs> No bo to...
Ja też widzę gościa.
Bo to chyba jesteśmy my. Ej, na dole są te automaty. Tylko one co...
O chuj.
Chyba tak, zobacz, jak te automaty są postawione, że jak coś na przykład wypadnie za mocno, to spadnie sobie poza tam w eter.
No. No. Wiesz, to jest...
Czy co jest... Że...
Nie, to jest dla nas, dla przejeżdżających, żeby kliknąć sobie wziąć.
A to jest dwójka ludzi, a nie trójka. To nie wiem, o co tutaj chodzi.
No, dziwnie zbagowana.
No.
Czyli innymi słowy żyjemy w symulacji, okej, fajnie. Najlepsze jest to, że jak spojrzę w dół, to widzę nick Dorotka Crow. <laughs> Ale ma...
Ja nie widzę.
Nie, jak najeżdżam na postać, to widzę Dorotka Crow. Ale tak to...
A ja widzę PsycholoChris u siebie też.
<laughs> MatraXa to nie ma.
MatraX jest innym człowiekiem w ogóle.
<laughs>
My jesteśmy jednym. <laughs>
Aha, czyli ta mapa była jakieś dziesięć minut krótsza od tamtej. To nie, nie mógł tego zrobić jako jedną mapę?
U.
O nie.
Nie, wszystkie teorie spiskowe się sprawdziły. Teorie spiskowe dziejów.
A, hipnoza.
Hipnoza. Dobra. I co? I tak będziemy czekać, aż zginiemy, tak?
No to nie będzie koniec.
No sąd ostateczny będziemy czekać.
E, wy też macie zdrowie dziewięćdziesiąt dziewięć? A nie sto?
Nie, ja mam sto.
dziewięćdziesiąt osiem.
<laughs> Aha, to...
Aha. <laughs>
What the fuck?
<laughs> to super.
Co to ma oznaczać, Igor?
Eee, tak wygląda Bóg.
Okej. To kosmici stworzyli tak potem.
Ktoś tam był. Ktoś się modlił.
No był.
A Castle's Heart.
Castle Hair.
No, fajnie, tytuł gry, super. I co, i koniec? Map by jakiś kick pomow.
No, ale super.
Wow.
No i koniec.
Widzę ciemność.
Mapka.
Ale jeszcze jak macham myszką, to widzę Dorotka Crow. dziewięćdziesiąt osiem procent H P.
A ja już nic nie widzę, tylko napisy końcowe.
Check out my other map! Nope. Mogę to przejąć? Nie. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia. Patrzeć pan na razie.
Pa, pa.
Pożegnajmy się.
No i to.
Do następnego.